Start Gniezno z dwójką Tomasz Bajerski, Apator Adriana Toruń, z trójką Jarosław Hampel, B G Z S Apolonia Piła, z czwórką Piotr Świst, Salpergo Gorzów Wielkopolski, z piątką Jacek Krzyżaniak, Atlas Wrocław, z szóstką Rafał Okoniewski, zastępujący kontuzjowanego Grzegorza Walaska, Rafał Okoniewski, Unia Leszno. Dalej siódemka Rafał Dobrucki, B G Z Polonia Piła, ósemka Rafał Kurmański, Z K Z Quick Mix Zielona Góra, dziewiątka Robert Dados, Atlas Wrocław, dziesiątka Damian Waliński z Unii Leszno, z jedenastką Mariusz Węgrzyk, R K M Rybnik, z dwunastką Piotr Protasiewicz, Point S Polonia Bydgoszcz, z trzynastką Andrzej Huszcza, Z K Z Quick Mix Zielona Góra, z czternastym numerem Robert Sawina, Apator Adriana Toruń, z piętnastką Tomasz Gollob, Point S Polonia Bydgoszcz i z szesnastką Jacek Rempała, Unia Leszno. Panie Andrzeju, równo dwadzieścia lat temu zdobył pan złoty krążek indywidualnych mistrzostw Polski. Czy nie czas już na drugi medal złoty?
<laughs> Przydałby się nawet inny, a żeby był medal. No ale trudno.
Od osiemdziesiątego drugiego roku, jak kiedy pan zdobywał ten złoty medal, przez kilka następnych sezonów nie schodził pan poniżej no, szóstego, siódmego miejsca. Były medale te trochę z mniej szlachetnego kruszcu, potem troszeczkę inaczej. Teraz dziś w tym sezonie pan w znakomitej formie jest, no więc może jednak w Toruniu będzie coś tutaj na tym torze, na podium.
No dziękuję, ale tu jest cała szesnastka, najlepsi zawodnicy, nie wybrani, tylko wyjechali sobie sami te miejsca, żeby awansować do finału, także ja tu liczę, że każdy z szesnastki może ten najcenniejszy medal zdobyć i także, a jakby przypadł mi, no to bym był zadowolony.
Pan Andrzej Huszcza dzisiaj też tak jak zwykle skromny, ale dwadzieścia lat temu zdobywał tytuł mistrza Polski.
To czas chyba na mnie. Jeszcze nie mam, także bardzo chętnie.
Wszyscy tutaj, którzy tutaj się znaleźli, to naprawdę jadą nieźle w lidze i nie, znaleź- nie są przypadkowo, nie jeżdżą przypadkowo i tak samo ja znalazłem się dlatego, bo w tym sezonie dosyć dobrze jadę na równym poziomie i gdybym wygrał lub zajął miejsce na podium, był z tego bardzo zadowolony, ale naprawdę wszyscy chcą tutaj to zdobyć.
No na pewno mi przykro, że e, akurat tak się stało, że, że Grzesiek odniósł poważną kontuzję. No niestety nie może dzisiaj wystąpić. E, ja na tym korzystam. Tak już jest, że z czyjegoś nieszczęścia ktoś, ktoś e, korzysta. No na pewno trudne zawody. Stawka jest bardzo wyrównana i każdy chce wygrać. E, zobaczymy, jak dzisiaj będzie.
Dzisiejszego finału pojadą Krzysztof Cegielski w kasku czerwonym, Tomasz Bajerski w niebieskim, Jarosław Hampel w białym i Piotr Świst w żółtym. Tuż przed wyjazdem zawodników do prezentacji nad stadionem, nad miastem przeszła ulewa. Warunki torowe zmieniły się bardzo, jest trochę wody. No miejmy nadzieję, że nie wpłynie to na bezpieczeństwo jazdy zawodników. Z pewnością czasy będą gorsze, e, trudniej będzie się walczyło na dystansie. No ale bądźmy dobrej myśli, wszystko się dopiero zaczyna. Pierwszy wyścig zwleka z podjechaniem pod taśmę żużlowiec Startu Gniezno Krzysztof Cegielski. Teraz już wszyscy gotowi.
Niespokojnie Piotr Świst, ale bardzo szybko zawęża do wewnętrznej. Oj, że tam nie doszło do upadku, to, to naprawdę cud. Krzysztof Cegielski na czwartej pozycji mimo dobrego startu, a Piotr Świst po bardzo szybkim zajechaniu do wewnętrznej krawędzi toru znajduje się na pierwszym miejscu, tuż za nim Tomasz Bajerski, trzeci Jarosław Hampel i czwarty Cegielski. Prawie komplet publiczności na trybunie przy drugim wirażu, nieco mniej osób, ale prawie komplet zasiadł, by oglądać szesnastkę najlepszych żużlowców w tym roku. Jeszcze jedna szansa dla Tomasza Bajerskiego. Tu jest dużo wody, wjechał w nią Piotr Świst, wjechał także Tomasz Bajerski. Na trzecim miejscu Cegielski. Jarek Hampel musi zjechać z toru, widzą to Państwo w tej chwili. I tylko trzech zawodników kończy wyścig pierwszy. Piotr Świst, Tomasz Bajerski i Krzysztof Cegielski. W takiej kolejności żużlowcy minęli, minęli linię mety. W biegu drugim jadą Jacek Krzyżaniak, Rafał Okoniewski, Rafał Dobrucki, Rafał Kurmański. Bardzo blisko siebie Jacek Krzyżaniak. Trochę, trochę tam ciasno było w tym pierwszym wirażu. Rafał Dobrucki na drugiej pozycji, teraz zbliżył się do Dobruckiego Rafał Okoniewski. Coraz dalej odjeżdża swoim rywalom Jacek Krzyżaniak. Myślę, że po kilku wyścigach będzie coraz mniej wody na torze, która z pewnością przeszkadza zawodnikom podczas tych pierwszych biegów. Jedzie się bardzo ciężko, ale tradycyjnie, jak to w Toruniu jeździć należy, blisko wewnętrznej krawędzi toru prowadzący Jacek Krzyżaniak. No i widzą Państwo, jak y, trudny jest dzisiaj tor po tym szybkim, ale intensywnym opadzie deszczu. Jacek Krzyżaniak, Rafał Dobrucki, Rafał Okoniewski i Rafał Kurmański. Robert Dados, Damian Baliński, Mariusz Węgrzyk, Piotr Protasiewicz, wyścig trzeci. Oj, upadł jednak, jednak upadł Mariusz Węgrzyk. Wyścig trwa nadal, spoglądam w stronę sędziego. Teraz dopiero zostaje ten bieg przerwany. W pierwszym podejściu do tego startu, tuż po wejściu w pierwszy wiraż, przewrócił się Mariusz Węgrzyk. Sędzia Marek Wojaczek wykluczył Rybniczanina jako sprawcę przerwania wyścigu. Dados, Baliński, Protasiewicz, wyścig trzeci.
Nerwowo pod taśmą dosyć długo trzymał tym razem sędzia zawodników. Prowadzi Robert Dados. Aj, żeby się nie doszło tam do jakiejś kraksy. Wykorzystał ten moment błędu. Oj, proszę Państwa, jednak warunki na torze nie są najlepsze. Najprawdopodobniej, jeżeli nie zjedzie Damian Baliński z toru, wyścig będzie przerwany. Chyba mu się uda. Wyścig trwa nadal. Piotr Protasiewicz prowadzi, ale trzeba jechać bardzo ostrożnie. Jest w tej chwili wietrznie tutaj na stadionie. Być może ta nawierzchnia się odsypie, być może wiatr trochę wysuszy tor, ale, ale to będzie za jakiś czas. A jak niebezpieczny jest to tor, widać już w tej chwili. No i proszę Państwa, sędzia zdecydował wykluczyć Roberta Dadosa. Piotr Protasiewicz zatem uprzedzi, ukończy wyścig trzeci na pierwszym miejscu, natomiast wykluczony z tego wyścigu jest Robert Dados. Bardzo interesująco zapowiada się wyścig czwarty. Andrzej Huszcza, Z K Z Quick Mix, Zielona Góra, kask żółty, Robert Sawina, Apator Adriana Toruń, kask niebieski, Tomasz Gollob, Pointes Polonia Bydgoszcz w kasku czerwonym i Jacek Rempała z Unii Leszno w kasku białym. Dokładnie dwadzieścia lat temu Andrzej Huszcza zdobył tytuł indywidualnego mistrza Polski, a Tomasz Gollob, obecnie panujący jeszcze mistrz Polski, miał wtedy jedenaście lat. A więc spotyka się doświadczenie, rutyna, ale już nie młodość, bo Tomasz Gollob ma trzydzieści jeden lat. W wyścigu czwartym startuje z pierwszego pola. To pole pierwsze i drugie powinno dzisiaj przynosić korzyść, no ale jak, jak będzie, dowiemy się po dwudziestu wyścigach. W tych warunkach dzisiaj panujących na torze trudno przewidzieć, jak się to wszystko potoczy. Tomasz Gollob na pierwszym polu startowym, dalej Robert Sawina, Jacek Rempała i Andrzej Huszcza. Bardzo szybko pojechał Andrzej Huszcza i on prowadzi. No i teraz, proszę Państwa, tam jest bardzo niebezpiecznie przy tym wyjściu na prostą. Andrzej Huszcza prowadzi, za nim Tomasz Gollob, trzeci jest Robert Sawina, a czwarty Jacek Rempała. Znakomicie wystrzelił Andrzej Huszcza. Słyszeli Państwo, co powiedział ten sympatyczny zawodnik przed turniejem. Teraz z przewagą chyba dwóch motocykli nad Tomaszem Gollobem prowadzi. Powinien chyba jednak bliżej wewnętrznej krawędzi toru jechać pan Andrzej. Tomasz Gollob czai się cały czas do ataku. Ta prowadząca już w tej chwili para odjechała Robertowi Sawinie i jeszcze bardziej Jackowi Rempale. Wygląda na to, że Andrzej Huszcza Dowiezie zwycięstwo. Tomasz Gollob robi co może teraz na prostej. E, widać, że ta moc motocykli jest niemal jednakowa. No i proszę Państwa, ostatnie metry. Andrzej Huszcza wygrywa w wyścigu czwartym. Drugi jest Tomasz Gollob, trzeci Robert Sawina, a czwarty Jacek Rempała. Zwycięzcę wyścigu czwartego Andrzeja Huszczę zobaczymy także w biegu piątym, tym razem w kasku czerwonym. Pierwsze pole startowe, jego rywalami będą Robert Dados, Atlas Wrocław, kask żółty, Jacek Krzyżaniak, kask biały i Krzysztof Cegielski, kask niebieski. Krzysztof Cegielski tuż obok Andrzeja Huszczy. Po prawej ręce Jacek Krzyżaniak, który w pierwszym starcie wygrał. Robert Dados był wykluczony w pierwszym starcie, teraz jedzie z czwartego pola. Bardzo dobry start Krzysztofa Cegielskiego. Zamknięty nieco Andrzej Huszcza, ale po prawej stronie atakuje Robert Dados, jednak Cegielski lepszy. Teraz Dadosa wyprzedza po wewnętrznej Jacek Krzyżaniak. No i Andrzej Huszcza ma szansę, ogląda się. To, proszę Państwa, żużlowiec nie tylko bardzo doświadczony, ale również mający oczy dookoła głowy. Ogląda się, czy coś, coś się nie przytrafiło zawodnikowi jadącemu za plecami. No to świadczy o wielkiej odpowiedzialności tego żużlowca. Przede wszystkim to, co dzieje się na torze, a punkty i miejsca w biegu dopiero w drugiej kolejności. Tak więc Andrzej Huszcza jest na trzeciej pozycji, a prowadzi Krzysztof Cegielski przed Jackiem Krzyżaniakiem. Teraz jakby nieco szybciej Andrzej Huszcza. Coraz bliżej Jacka Krzyżaniaka, być może zdoła urwać wrocławianinowi jeszcze jeden punkt. Z pewnością zwycięży Krzysztof Cegielski, przywiezie trzy punkty. A na drugim miejscu jednak Jacek Krzyżaniak, mimo ambitnej walki Andrzeja Huszczy. Jacek Krzyżaniak dwa punkty, jeden punkt zapisujemy Andrzejowi Huszczy. Tym razem ponownie bez punktu Robert Dados. W biegu siódmym zobaczymy Mariusza Węgrzyka, R K M Rybnik w kasku czerwonym, Tomasza Golloba, Pointex Polonia Bydgoszcz w kasku niebieskim, Rafała Dobruckiego, B G Z S A Polonia Piła w kasku białym i Jarosława Hampela w kasku żółtym. Jarosław Hampel nie ukończył pierwszego swojego startu, na razie bez dorobku punktowego. Rafał Dobrucki ma dwa oczka, Mariusz Węgrzyk został wykluczony, tak więc również nie ma punktów na koncie tego zawodnika. Tomasz Gollob był drugi za Andrzejem Huszczą w wyścigu czwartym. Teraz zakłada się Tomasz Gollob na swojego rywala.
No i kolejność jest następująca. Tomasz Gollob, Mariusz Węgrzyk, Jarosław Hampel i Rafał Dobrucki coraz większy tracą dystans do lidera bydgoskiego Pointes Polonii. Tomasz Gollob jedzie już po całej szerokości toru. W następnym wyścigu będzie startował z trzeciego pola, którego tak się obawiał przed toruńskim finałem. Tak więc chcę poznać, jak, jakie panują warunki na całej szerokości toru. Na razie bydgoszczanin prowadzi. Oj, proszę Państwa, no jednak trudno jeździ się żużlowcom tutaj na, na tym torze. Upadł Mariusz Węgrzyk, wyścigu nie ukończy. Na szczęście wsiadł na motocykl, nic groźnego się nie stało. A tymczasem Gollob przywiózł trzy punkty, dwa punkty zdobył Jarosław Hampel, a jeden Rafał Dobrucki. W wyścigu ósmym wszyscy zawodnicy będą mieli na swoim koncie już po dwa starty. W tym ósmym wyścigu pojadą Piotr Świst, kask czerwony, Rafał Kurmański, kask niebieski, Piotr Protasiewicz w kasku białym i Jacek Rempała w żółtym. Jacek Rempała i Rafał Kurmański do tej pory punktów nie zdobyli, natomiast Piotr Protasiewicz i Piotr Świst wygrali swoje pierwsze starty. No i chyba nie pomylę się, jeśli powiem, że właśnie między tymi zawodnikami powinna się toczyć walka o zwycięstwo w biegu ósmym. Jednak Piotr Protasiewicz, Piotr Świst na drugim miejscu, trzeci Rafał Kurmański, czwarty Jacek Rempała. Jeśli Piotr Protasiewicz nie popełni błędu, oj, błąd może także popełnić Piotr Świst, który jakby przez moment był zadowolony z drugiej pozycji, a atakuje cały czas Rafał Kurmański. I wcale ta druga pozycja Piotra Śwista nie jest pewna. Rafał Kurmański już niejednokrotnie udowodnił w zawodach ligowych, jak również w indywidualnych turniejach, że jest mimo młodego wieku zawodnikiem utalentowanym, bardzo ambitnym, walecznym. Teraz jeszcze na trzeciej pozycji, ale cały czas atakuje Piotra Śwista. Z kolei bydgoszczanin może już powoli wczuwać się w rolę zwycięzcy wyścigu ósmego, a Piotr Świst w ostatnim rzucie na taśmę, można powiedzieć, przywiózł dwa punkty. Rafał Kurmański mimo uporczywych ataków nie zdołał prześcignąć zawodnika Pergo Gorzów i przywiózł jeden punkt. Po dwóch kolejkach dla każdego zawodnika, po ośmiu wyścigach, na prowadzeniu Piotr Protasiewicz z kompletem, z sześcioma punktami. Po pięć punktów mają Tomasz Gollob, Jacek Krzyżaniak i Piotr Świst. W biegu dziewiątym pojadą Krzysztof Cegielski, do tej pory uzbierał cztery punkty, Rafał Okoniewski także cztery punkty i dwaj panowie, którzy jeszcze punktu nie zdobyli, Mariusz Węgrzyk w kasku żółtym i Jacek Rempała w niebieskim.
Tak więc wygląda na to, że właśnie Leszczynianin i żużlowiec Rybnika nie zaliczą tegorocznego finału do szczególnie udanych, ale zobaczmy, co się dzieje na torze. Bardzo ciasno. Rafał Okoniewski, a jednak Mariusz Węgrzyk. Mariusz Węgrzyk na prowadzeniu, tuż obok niego Rafał Okoniewski nieco spycha swojego rywala na zewnętrzną stronę. Krzysztof Cegielski włączył się w tej chwili do walki, już jest na drugim miejscu. No, mieliśmy tutaj nieco przetasowań w tym biegu. No i teraz Krzysztof Cegielski atakuje Rafała Okoniewskiego, na prostej wyprzedził Leszczynianina. No i właśnie Cegielski prowadzi, a zatem, proszę Państwa, zmienia się tutaj bardzo szybko wszystko na torze. Krzysztof Cegielski. Rafał Okoniewski bardzo szeroko pojechał, musiał, musiał wytracić prędkość. Wykorzystał to Mariusz Węgrzyk, zbliżył się nieco do Leszczynianina. No i w tej chwili, proszę Państwa, bardzo mocno uderzył Rafał Okoniewski w ogrodzenie. Znalazł się na torze. Wyścig chyba zostanie zaliczony. Krzysztof Cegielski przywiezie trzy punkty. Dwa punkty zapiszemy Mariuszowi Węgrzykowi. Jeden punkt dla Jacka Rempały, ale cały czas na torze leży Rafał Okoniewski. To jest w tej chwili najważniejsze, w jakim stanie zdrowia znajduje się żużlowiec Unii Leszno. Bardzo ciekawie zapowiada się wyścig dziesiąty, proszę Państwa. Tutaj Piotr Protasiewicz, niepokonany do tej pory żużlowiec Pointes Polonii Bydgoszcz, pojedzie w kasku czerwonym z pierwszego pola startowego. Tuż obok niego Jacek Krzyżaniak, mający pięć punktów. Dalej Tomasz Gollob, także z pięcioma punktami, i Tomasz Bajerski, zawodnik gospodarzy. To pierwszy. Oj, zamknięty Piotr Protasiewicz. Tomasz Gollob teraz na prowadzenie wyszedł. Jacek Krzyżaniak jest drugi. Piotr Protasiewicz został przez swoich rywali zamknięty. Stracił do tej uciekającej dwójki dystans, a i Tomasz Bajerski myśli o tym, aby zdobyć tutaj jakiś punkt. Jeszcze jest na czwartym miejscu, ale cały czas atakuje Piotra Protasiewicza. Teraz właśnie przejechał tuż przed nosem. No i żużlowiec Pointes Polonii Bydgoszcz spadł na czwartą pozycję. A spokojnie do mety, wydaje się, że spokojnie, ale to jest przecież ogromna prędkość. No proszę Państwa, ten krzyk, który zapewne Państwo słyszeli, to reakcja publiczności na akcję Tomasza Bajerskiego, który jedzie bardzo szybko. Na trzeciej pozycji nie uda się chyba prześcignąć Jacka Krzyżaniaka. Tomasz Gollob zwycięża, drugi jest Jacek Krzyżaniak, trzeci Tomasz Bajerski, a czwarty Piotr Protasiewicz, ale był to bardzo emocjonujący wyścig.
Wyścig dwunasty kończy trzecią serię startów. Zobaczymy w nim Piotra Śwista ze Stali Pergo Gorzów w kasku niebieskim, Rafała Dobruckiego z B G Z-u Polonii Piła w kasku żółtym, Damiana Balińskiego z Unii Leszno w kasku białym i Andrzeja Kuszczę w kasku czerwonym. Przypomnienie dorobku punktowego tych zawodników. pięć punktów ma Piotr Świst, trzy Rafał Dobrucki, dwa Damian Baliński, a Andrzej Kuszcza cztery. Ponownie dobry start Piotra Śwista. To może być dzień również zawodnika. Oj, proszę Państwa, szczepieni przez moment byli motocyklami żużlowcy zajmujący drugą i trzecią pozycję. Andrzej Kuszcza i Rafał Dobrucki. Na szczęście nie doszło do upadku. Damian Baliński na czwartej pozycji, a Rafał Dobrucki w tej chwili atakuje. Oj, Piotr Świst przejechał bardzo niebezpiecznie przed motocyklem Rafała Dobruckiego, ale nie, nie rezygnuje z ataków Pilanin. Jeszcze na drugiej pozycji, jeszcze jest szansa na prześcignięcie żużlowca Pergo Gorzów. Teraz wpadł w jakąś kolejne Piotr Świst i ponownie zbliża się Rafał Dobrucki. No teraz na prostej Piotr Świst uciekł Pilaninowi, najprawdopodobniej on zwycięży. Trochę szerzej pojechał Piotr Świst. Trzy punkty dla Śwista, dwa dla Dobruckiego, jeden punkt dla Damiana Balińskiego. Andrzej Kuszcza tym razem na czwartej pozycji. A przed nami wyścig trzynasty, w którym właśnie pojedzie Krzysztof Cegielski w kasku żółtym. W kasku czerwonym Rafał Dobrucki. Ten zawodnik ma pięć punktów w dorobku. Sześć punktów ma Piotr Protasiewicz, pojedzie w kasku niebieskim. Robert Sawina ma dwa punkty na swoim koncie. W biegu trzynastym pojedzie w kasku białym. Znów zamknięty Piotr Protasiewicz. Rafał Dobrucki na drugiej pozycji, a Krzysztof Cegielski z wyścigu na wyścig jeździ coraz lepiej. Odjeżdża rywalom. No niestety warunki, proszę Państwa, na torze są coraz gorsze. Cały czas pada deszcz. Coraz trudniej się jeździ, jeździ żużlowcom. Żużlowcom. Trudno wymagać od nich tutaj jakiejś fantastycznej walki. Tu chodzi o to, żeby dojechać do mety na możliwie najlepszym, najwyższym miejscu, ale też aby nie upaść, nie wpaść w błąd. No właśnie, Rafał Dobrucki to w tej chwili, proszę Państwa, uczynił. Jest bardzo ślisko, bardzo niebezpiecznie. Wyścig trwa nadal. Podnosi się Rafał Dobrucki.
No i tak się kończy ten wyścig. Trzy punkty dla Cegielskiego, dwa punkty zdobywa Piotr Protasiewicz, a jeden Robert Sawina. Ponownie witany gorącymi oklaskami. Bieg szesnasty, proszę Państwa, może być ostatnim biegiem dzisiejszego finału. Startują dwaj rywale do złotego krążka Mistrzostw Polski. Piotr Świst osiem punktów, Tomasz Gollob także osiem punktów. Nie startuje Robert Dados, który został przez sędziego wykluczony do końca zawodów. Nie startuje również Rafał Okoniewski, który jest niezdolny do jazdy. W jego miejsce jest Piotr Winiarz. No i proszę Państwa, jeśli po tym wyścigu zawodnicy uznają, że tor nie nadaje się do jazdy, to właśnie wyścig szesnasty zadecyduje o tytule indywidualnego mistrza Polski. Tomasz Gollob, kask żółty, trochę nerwowo. Piotr Świst, jednak bydgoszczanin na prowadzeniu, za nim Piotr Świst teraz atakuje po wewnętrznej, to prędzej. Jednak Tomasz Gollob, Piotr Winiarz nie będzie się z pewnością tam angażował za bardzo. Przewrócił się Piotr Winiarz. Ciekawy jestem decyzji sędziego. Winiarz robi co może, aby jak najszybciej usunąć motocykl z toru. Udaje mu się to. Tomasz Gollob z coraz większą przewagą. No chyba w tym momencie Piotr Świst zrezygnował już z walki, ale w tych warunkach, zwłaszcza w tych warunkach, trzeba jechać do końca. Trochę ślisko. Omal nie upadłby Piotr Świst. No i proszę Państwa, ciekawy jestem, jakie będą rozstrzygnięcia po tym wyścigu, bo wiemy, że po szesnastym wyścigu Tomasz Gollob, jeżeli przez to jedno okrążenie do końca nic się nie wydarzy, nie zmieni się kolejność, to Tomasz będzie samodzielnym liderem. Teraz widzimy, że jedzie i Tomasz Gollob, i Piotr Protasiewicz bardzo spokojnie. Chcą obaj dowieść do mety te swoje pozycje, bo przecież wiadomo, że być może jest to ostatni wyścig dzisiejszych zawodów. Ogląda się Tomasz Gollob, zapisujemy mu trzy punkty, ma w sumie jedenaście. Drugi jest Piotr Świst, jemu zapisujemy dziesięć punktów. No, dziesięć punktów ma także Jacek Krzyżaniak i Krzysztof Cegielski. Za moment, proszę Państwa, przekonamy się, jaka jest decyzja sędziego Marka Wojaczka, jaka jest decyzja zawodników. Po szesnastu biegach na razie na prowadzeniu Tomasz Gollob z jedenastoma punktami. Po szesnastym wyścigu sędzia Marek Wojaczek uznał, że tor nie nadaje się do jazdy, tak więc postanowił przerwać zawody i uznać je za zakończone. Indywidualnym mistrzem Polski w roku dwa tysiące drugim został Tomasz Gollob, srebrnym medalistą Krzysztof Cegielski. Przyznano dwa brązowe medale dla Piotra Śwista i Jacka Krzyżaniaka.
Pogodziliśmy się z tym, tak miało być widocznie. Cieszymy się również z tego, jest to obojętnie, czy jest nas dwóch, czy jeden. Mieliśmy tyle samo punktów, tyle samo zwycięstw, tyle samo drugich miejsc, także myślę, że to było Sprawiedliwe, aczkolwiek w ostatniej kolejce mogło być różnie, bo jak liderzy się spotykali z sobą, a my mieliśmy, można powiedzieć, troszkę można łatwiejsze biegi, także mogło się to wszystko jeszcze odwrócić.
No Jacku, nie żałujesz właśnie tego bezpośredniego pojedynku, który by decydował o rozdziale miejsc na podium?
<laughs> Tak, oczywiście, że żałuję, tak jak Piotrek wspomniał, że w tamtym biegu, w którym jechał Tomek i Krzysztof, jechał jeszcze Tomek Bajerski i, i Kurmański, który się dopasował.
My chcieliśmy jechać.
No ale nic, mamy medale i to jest najważniejsze.
Były, były to naprawdę ciężkie zawody. Po pierwsze, stawka zawodników bardzo dobra. Następny przeciwnik pogoda, także jestem ogromnie zadowolony, że zająłem drugie miejsce i naprawdę spodziewałem się ciężkiej rywalizacji tutaj na torze, zwłaszcza że borykałem się z dużymi kłopotami sprzętowymi w ostatnim czasie. Nie chciałem tego głośno mówić, byłem optymistą. Widać, że ten optymizm mi pomógł.
Lubię na tym torze jeździć, świadczą o tym punkty ligowe i e, bardzo mi zależało, żeby równo jechać przez całe zawody. Tylko w pierwszym biegu tam e, powiedzmy miałem lekkie zawahanie, potem to wszystko odrobiłem, nadrobiłem z rywalami, powygrywałem i udało się, że tak powiem, dowieść po raz szósty tytuł mistrza Polski, z czego się bardzo cieszę. Jest to dla mnie duży, duże wyzwanie i duży, e, duża nagroda za to, co robię do, do tej pory.
Piąte miejsce w turnieju zajął Piotr Protasiewicz, Pointes Polonia Bydgoszcz, siódme Tomasz Bajerski, Apator Adriana Toruń, a Robert Sawina, także Apator Adriana Toruń, czternaste.